Superbet, sponsorem głównym GKS-u Tychy.
Kuba, mam zagadkę do ciebie. Wiesz, co cię łączy z Grealishem?
Długość kuśki.
Wiesz?
Co tego, getry moje?
No.
Takie? No to dużo zawodników tak. No Kozi też tak ma, nie? Też tak ma te getry.
A to zawsze tak za juniora już miałeś te getry spuszczone?
Nie, od jakichś 2 lat chyba. Jakoś tak mi się lepiej gra jakoś. Większy komfort czuję.
Tak sędziowie na to zwracają uwagę, czy raczej pozwalają, nie robią problemów?
Czasem zwracają, czasem nie robią problemów. Pamiętam, na Arse mi sędzia robił problemy, żebym wyżej podniósł getry, ale tak to jest raczej spokój.
Te ochraniacze masz normalne, czy...
Normalne ochraniacze. Znaczy, no, normalne ochraniacze można powiedzieć.
A to się wiąże, nie wiem, z przesądem, z łydkami, że cię o to obciska, czy tak po prostu ci lepiej się gra?
Tak po prostu lepiej mi się gra. Jakoś sobie tak w głowie zakodowałem i tak jest.
To dobrze wspominasz chyba Głogów?
O, tutaj bramkę strzeliłem.
Dwie nawet, z tego co pamiętam.
Bez kitu, no dwie. Ale no jedną ładniejszą taką troszkę, no, wiesz o co chodzi. Szroma wypromowałem. Nie, ale dobrze poszliśmy wtedy. Ja poszedłem z Odry, Szromo poszedł do Śląska też z tego Chrobrego, także na plus dla mnie i dla niego wtedy mecz był.
Powiedz, jak z tym twoim numerem jest, bo tam widzę często zmieniałeś, bo jak u nas grałeś pierwszy raz, to była 13, a potem do góry te numery chyba szły.
Wiesz co, Trzynastka?
No, w Stali miałeś chyba 13, jak u nas wchodziłeś.
O kurczę, to nawet tego nie pamiętam. No wcześniej miałem co? Wcześniej miałem szóstkę chyba na początku. Później ósemka. No i w Odrze grałem z 98 i fajny sezon miałem, fajne dwa sezony nawet i co, wróciłem do tego numeru.
Taki numer bezpieczny.
Mam nadzieję, że szczęśliwy to jest numer właśnie.
Numer bezpieczny, bo z reguły tak zawodnicy nie biorą chyba takich wysokich, nie? Poza Arkiem Milikiem, bo on 9,9.
Tak, no ale tak jak mówię, w Odrze grałem z 98 numerem i był szczęśliwy, także mam nadzieję, że wrócę do tego.
Dlaczego 9,8? Bo data urodzenia, tak?
Urodzenia, tak jest.
Kozi, wiesz co cię wyróżnia spośród zawodników w pierwszej połowie?
No, tak?
Zawsze?
Szczerze nie wiem.
A kto gra w termo z długim?
A, dobra, ta historia.
No bo...
A, no zawsze wychodzę bez, a na drugą połowę, wiesz, 15 minut w szatni się siedzi, to trochę zimno się robi i zakładam na drugą połówkę.
Ale tak zawsze było? To jest jakiś przesąd, jakaś historia, czy bo...
Nie, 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 właśnie zawsze to nie jest żaden przesąd, ani żadna historia. Nie wiem, tego od meczu chyba z Koroną się zaczęło. I no i do teraz. Ale dzisiaj chyba cały będzie jednak. W sensie, jeżeli wiesz, zacznę, no to w pierwszej połowie bez, no i w drugiej też, no bo jednak no ciepło jest.
Tak w 60., 70. minucie nieraz się nie robi zimno, jak jest mecz 20:30, czy na tyle są emocje boiskowe duże, że nie jest potrzebne termo?
Nie, wiesz co, myślę, że jest w porządku. Ja jakoś po rozgrzewce czuję się tak fajnie ogrzany i wychodzę zawsze bez termo, ale w drugiej połowie, tak jak mówię, w szatni zawsze jest tak ciepło i no trzeba jednak wyjść w tym termo.
To powiedz, jeszcze słuchaweczki były założone, co tam leci ciekawego?
No. A wiesz co, nowa płyta Janka Rapowanie, bo wydał ostatnio i akurat teraz sobie słucham Klucze do miasta.
Czyli generalnie hip-hop, tak? U ciebie?
No teraz aktualnie, ale wcześniej jakieś takie na topie teraz słuchałem, różnych wykonawców słucham.
Tu tyle bramek?
Nie, przegraliście wtedy.
Tutaj tyle bramek padło?
Słabszycki grał z tobą w Chojniczance.
Kurde, ale nie pamiętam, naprawdę, ale wiem, że grałem.
To było, patrzyłem właśnie, no 3-4 było bodajże. W 90.
Kurde.
minucie chyba straciliście bramkę.
My mieliśmy, ale za trenera Smuki, tak? Kojarzysz?
Już nie wiem, za jakiego trenera było, ale był mega szalony mecz.
Ale my tam zawsze mieliśmy takie mecze. My tam mieliśmy jakieś 5, na przykład był z Legnicą, z Miedzią graliśmy, przegrywaliśmy 1-0, 1-1, 2-1 dla nas, 2-2 i 5-2 skończyliśmy. Przegraliśmy.
A jakie my mecze mieliśmy z Chrobrym?
No.
5-1 w Tychach i 1-5 tutaj. <laughs> No, no.
To teraz co?
A, to teraz jest 1-0, więc dzisiaj 0-1 musi być.
Dawać panowie, od samego początku przyjechaliśmy tu po zwycięstwo i od samego początku do samego końca musi być to widać na boisku. Dawaj, jedziemy! Do wygranej! GKS! Ej!
Tak.
Superbet, sponsorem głównym GKS-u Tychy.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.